W zależności od lokalnych zwyczajów kolęda może mieć różną formę. Zwyczajowo do kolędy przygotowuje się stół z krzyżem i świecami, w niektórych regionach Polski także z wodą święconą i kropidłem. Dzieci odpytywane są czasem z katechizmu, mają sprawdzane zeszyty do religii i otrzymują pamiątkowe obrazki.
Zwyczaj odwiedzin duszpasterskich, bo chyba myślimy przede wszystkim o nim, zwany kolędą, z pewnością ma wiele wspólnego z tym tradycyjnym chodzeniem po kolędzie. Tam, gdzie widzimy, że idą młodzieńcy z gwiazdą, idzie sznur przebierańców, idą królowie, pojawia się Herod, śpiewa się kolędy i trzeba tego szukać właśnie w tych zwyczajach, bo to chodzić z kolędą to nieść ze sobą przede wszystkim tą radosną wiadomość o narodzinach Jezusa Chrystusa. A więc źródłem każdej wizyty kolędowej, czy to właśnie będzie tej tradycyjnej, ubranej w pewną formę jasełkową, czy tej kolędy takiej popularnie zwanej wizytą duszpasterską, z pewnością jest ten sam, jakim jest głoszenie, ogłoszenie mieszkańcom danego domu narodzin Jezusa Chrystusa i przyjęcie tej radosnej nowiny.
W czasie kolędy składamy również dowolną ofiarę na potrzeby kościoła. A na co dokładnie przeznaczane są te pieniądze?
Ofiary składane przy okazji wizyty kolędowej są one dzielone. Są dzielone i to zależy też od zwyczajów miejscowych albo obowiązującego miejscowego prawa. Część tutaj w przypadku naszej archidiecezji szczecińsko-kamińskiej, część tych ofiar trafia na potrzeby kapłana, który przybywa. Część tej ofiary jest dzielona na potrzeby parafii, której posługuje ten kapłan, a część z tych ofiar trafia dla potrzeb kościoła archidiecezjalnego. Także jest to praktycznie dzielone w różnych proporcjach, jest to dzielone przynajmniej na te trzy części.
A co szczecinianie sądzą o idei chodzenia po kolędzie i czy przyjmują księdza do swojego domu?
Jest miła tradycja. Ja jestem starej daty kobieta, która ma 91 lat. Jestem z tym zżyta, przyzwyczajona. Dla mnie to jest miła tradycja.
Kto odbiera to, no nie? Jak to sobie życzy. Ja na przykład odbieram.
Miły zwyczaj, ale ja z tego akurat nie korzystam.
To jest negatywne, ale dlaczego ksiądz ma nie po kolędzie przyjść, odwiedzić? Jak człowiek żyje teraz, są problemy ciężkie są. Wiadomo, ksiądz też chce wiedzieć, jak ludzie żyją, nie? I sobie radę dają. Ja to jestem nieprzeciwna, ja księdza przyjmuję co roku.
Naprawdę nie wiem. Nie wiem. Nie uczestniczę z tym, to...
Bardziej miła tradycja, oczywiście, a z czym mi się kojarzy? Nie wiem, z odnowieniem duchowym bardziej. Myślę, że w tym dniu raczej Pan Bóg do nas przychodzi w postaci księdza, jakby nie patrzeć, prawda?
W tradycjach najbardziej powszechna chyba. Większość osób przyjmuje księdza w kolędzie.
No kolęda była, był ksiądz, wszystko okej. Pogadaliśmy troszkę na różne tematy, no i to wszystko, jak co roku, nie?
Kolęda to nie tylko spis parafian, ale również spotkanie z księdzem, podczas którego możemy podzielić się spostrzeżeniami z otaczającego nas świata.